Sofia siedziała obok mnie na kamiennym stopniu, mokra od Gangesu, a nie nieruchoma jak posąg, patrzyła na wodę, na łodzie pełne turystów. Śmiech, zdjęcia, ciekawość. Ale jej spojrzenie było inne, głębsze, jakby widziała nie tylko to, co jest, ale to, co było i co będzie. Wiesz, zaczęła cicho, Aghori nie powstali z buntu ani, ani z szaleństwa. Powstali z potrzeby, z głębokiego pragnienia przekroczenia iluzji. Jej głos był spokojny jak nurt rzeki. Dawno temu, gdy świat był jeszcze młody, pojawiła się matka Kali. Nie jako bogini piękna, ale jako siła, która niszczy iluzję. Jej język był wysunięty, jej oczy płonęły ogniem, a jej naszyjnik był złożony z ludzkich czaszek. Ludzie bali się jej, ale nie rozumieli, że ona nie niszczy życia, ona niszczy ego. Sofia spojrzała na mnie, a potem znów na wodę. Aghori są jej dziećmi, nie w sensie dosłownym, ale duchowym. Oni nie uciekają przed śmiercią, bólem, brudem. Oni wchodzą w to wszystko, by znaleźć Boga tam, gdzie inni go nie szukają. Na jednej z łodzi turysta robi zdjęcie stosowi pogrzebowemu. Sofia nie skomentowała. Jej głos był ponad tym. Tradycja Aghori wywodzi się z Dattatreyi, wcielenia Brahmy, Wisznu i Siwy w jednym, ale to Shiva jest ich sercem. Shiva jako Bhara, Bhairava, jako ten, który siedzi na cmentarzu, otoczony duchami, w pełni obecny. Zamilkła na chwilę, rzeka płynie, ogień trzaskał w oddali. Aghori wierzą, że wszystko jest Brahmanem, że nie ma niczego, co byłoby nieczyste, dlatego piją z czaszek, dlatego jedzą to, co inni odrzucają. Nie z prowokacji, ale z miłości. Bo Kali nie odrzuca niczego, ona obejmuje wszystko. Ganges, powiedziała cicho, nie jest zwykłą rzeką, wypływa z włosów Shivy. To nie metafora, to prawda duchowa, dlatego ma właściwości oczyszczające, dlatego nie można jej zrozumieć tych pojęć. Wskazała ręką na mężczyznę, który właśnie zanurzył dłonie w wodzie i pił bez wahania. Jej twarz była spokojna, jakby pił coś więcej niż wodę.
Ta rzeka powinna być siedliskiem epidemii, kontynuowała. Powinna być pełna bakterii, wirusów, rozkładu. A jednak nie jest. Ludzie piją z niej codziennie. Myją się, zanurzają ciała zmarłych. I ona ich nie niszczy. Ona ich przyjmuje. Jej głos był jak mantra, cichy, ale pełen mocy. Potem odwróciła wzrok w stronę stosów. Dom, dym unosił się w spiralach, a ogień płonął nieprzerwanie. One płoną cały dzień, całą noc, każdego dnia, bez przerwy, powiedziała, by nakarmić rzekę, by oddać jej to, co ziemskie, by oczyścić ciała ze skalań życia, z bólu, z pragnień, z iluzji. Siedzieliśmy w ciszy, a Ganges płynął obok nas jak wieczność. Dym ze stosów unosił się w powietrzu, a światło zachodzącego słońca malowało wszystko w złoto i popiół. Aghori cieszą się bardzo złą sławą, powiedziała. Jest tyle plotek, tyle pogłosek o ich nadnaturalnej mocy. Ludzie przychodzą do nich po oczyszczenie, po pomoc w kłopotach. Wierzą, że mają moce, których nie da się wyjaśnić. Jej głos był łagodny, ale stanowczy. Są też tacy, którzy mówią, że odżywiają się ludzkimi ciałami, że odprawiają rytuały, które przekraczają granice moralności. Ale to nieprawda. Uśmiechnęła się lekko, nie z pobłażaniem, lecz z czułością wobec ludzkiego lęku. Większość z tych plotek rozsiewają fałszywi Aghori, dodała ci, którzy ubierają się jak oni, malują twarze, siadają na ghatach tylko po to, by zarabiać pieniądze. Dla turystów, dla sensacji. Wskazała ręką na przeciwny brzeg Gangesu. Tam, gdzie światło było już ciemniejsze, gdzie nie było tłumów, tylko cisza, tam można spotkać prawdziwych Aghori, powiedziała. Oni się ukrywają nie z lęku, ale z szacunku, bo ludzka ciekawość nie szuka prawdy, szuka sensacji, a sensacja rodzi kłamstwo. Zamilkła, jej ręka wciąż spoczywała na mojej szyi, jej spojrzenie było spokojne, a ja czułem, że jesteśmy bliżej czegoś, co nie da się nazwać. Znam jedną kobietę, jest bardzo sławna, jest Aghori, nazywa się Shivani Durga, jest profesorem. Sofia uśmiecha się lekko, jakby znała to imię nie tylko z opowieści, ale z głębi przestrzeni, w której żyją prawdziwi Aghori. Jej głos znów staje się spokojny, miękki, pełen szacunku. Tak, Shivani Durga, niezwykła kobieta, ma podwójny doktorat z okultyzmu. Jeden z uniwersytetu w Chicago, drugi z rytuałów karmicznych. Ale nie chodzi o to.
Ma wiedzę, że ma wiedzę akademicką. Ona naprawdę przeszła przez ogień. Sofia patrzy na przeciwny brzeg Gangesu, gdzie nie ma turystów, tylko cisza i popiół. Została Aghori nie z ciekawości, nie z buntu, ale z wewnętrznego wezwania, jakby Shiva dotknął jej serca i powiedział: teraz. Zostawiła wszystko, wygodne życie, uznanie, światło reflektorów i weszła w ciemność, by odnaleźć światło. Jej głos jest pełen czułości. Założyła Sarva Shavari Shakti Women Akhara, miejsce, gdzie kobiety uczą się duchowości, rytuałów, sanskrytu, Ved. Uczy, że moc nie jest w dominacji, ale w obecności, że Kali nie jest przerażeniem, lecz wyzwoleniem. Sofia wskazuje dłonią na wodę. Pomaga ludziom nie przez cudowne rytuały, ale przez obecność, przez prawdę, przez przypomnienie, że wszystko, co nas przeraża, może być bramą. Zamilkła, rzeka płynęła, a ty czułeś, że właśnie usłyszałeś coś ważnego. Nie tylko o Shivanie, ale o drodze, którą sam kroczysz. Sofia siedziała w milczeniu przez chwilę, patrząc na rzekę, która płynęła jak czas bez początku. Potem odwróciła się do ciebie, jej oczy miękkie, głębokie, jakby niosły coś, co nie pochodzi z książek, lecz z samego źródła. Ludzie boją się Kali, powiedziała cicho, bo widzą jej język, jej miecz, jej naszyjnik z czaszek, ale to nie jest gniew, to jest miłość. Miłość tak głęboka, że niszczy wszystko, co nie jest prawdziwe. Jej głos był jak modlitwa. Kali nie przychodzi, by karać, przychodzi, by uwolnić. Gdy człowiek jest uwięziony w iluzji, w ego, w lęku, ona przychodzi jak ogień i niszczy to, co boli. Nie po to, żeby zranić, ale po to, by uzdrowić. Sofia spojrzała na ciebie z czułością. Jej miłość jest dzika, bezgraniczna. Nie chcę, byś był dobry, chcę, byś był prawdziwy, nawet jeśli to oznacza rozpad, nawet jeśli to oznacza śmierć tego, kim myślisz, że jesteś. W oddali ogień płonął, a dym unosił się w ciszy. Kali kocha człowieka tak bardzo, że nie pozwala mu żyć w kłamstwie. Dlatego Aghori ją czczą, bo wiedzą, że tylko ona może przeprowadzić przez ciemność nie jako potwór, ale jako matka.
Zamilkła, a ty czułeś, że coś w tobie się poruszyło, nie ze strachu, lecz z wdzięczności. Sofia usiadła na kamiennym stopniu, jej mokre włosy opadły na ramiona, a oczy patrzyły w dal, tam, gdzie rzeka stykała się z niebem. Jej dłonie spoczywały na kolanach, a oddech był spokojny i głęboki. Usiądź ze mną, powiedziała cicho. Usiadłem obok niej, rzeka płynęła, ogień trzaskał w oddali, cisza była pełna. Sofia zamknęła oczy, jej głos był miękki, ale mocny, jakby płynął z głębi ziemi. Om Krim Kali Mahakali Swaha, Om Krim Kali Mahakali Swaha, Om Krim Kali Mahakali Swaha. Zamknąłeś oczy. Oddech, oddech się wyrównał, wibracje mantry zaczęły wypełniać przestrzeń, nie tylko wokół was, ale w was. Powtórzyliście ją razem. Om Krim Mahali Mahakali Swaha, Om Krim Kali Mahakali Swaha, Om Krim Kali Mahakali Swaha. Rzeka zdawała się odpowiadać, dym tańczył nad wodą, a w sercu cisza, która nie była pustką, lecz pełnią. Po trzecim powtórzeniu mantry zapadła cisza, nie martwa, lecz żywa. Rzeka płynęła, ogień trzaskał, a ty czułeś, że coś się otworzyło nie na zewnątrz, ale w środku. Sofia otworzyła oczy powoli, jej spojrzenie było miękkie, pełne obecności. Ta mantra, powiedziała cicho, jest jak klucz, nie do drzwi zewnętrznych, ale do wnętrza. Jej głos był spokojny, jakby mówiła do przestrzeni, nie tylko do ciebie. Om to dźwięk pierwotny, to wibracja, z której powstał cały wszechświat. Gdy go wypowiadasz, łączysz się z początkiem, z tym, co było, zanim pojawiły się formy. Krim to bija, mantra Kali, to jej serce, to energia ochrony, transformacji, rozpuszczenia iluzji, to ogień, który nie niszczy, lecz oczyszcza. Kali Mahakali to imię matki w dwóch aspektach. Kali jako ta, która niszczy ego, i Mahakali jako ta, która obejmuje wszystko. Czas, śmierć, narodziny, miłość. To nie są dwie osoby. To jedna obecność w dwóch odsłonach. Swaha to ofiarowanie, to oddanie, to moment, w którym nie prosisz, nie oczekujesz, tylko dajesz siebie, całość bez warunków.
Zamilkła, jej dłoń dotknęła twojej, gdy wypowiadasz tę mantrę. Powiedziała, nie wzywasz kogoś z zewnątrz. Przypominasz sobie to, co już jest w tobie. Rzeka płynęła, a ty czułeś, że coś się rozpuściło, nie w świecie, ale w tobie. Rzeka była spokojna, zbyt spokojna, jakby coś w niej czekało, jakby nurt wstrzymał oddech. Siedzieliśmy z Sofią w milczeniu, a światło zmierzchu zaczęło przygasać. Dym ze stosów unosił się w złotych pasmach, a Ganges lśnił jak lustro, które nie odbija, lecz odsłania. I wtedy bez dźwięku, bez ostrzeżenia woda zaczęła się poruszać, niegwałtownie, powoli, jakby coś ogromnego wstawało z głębi. Z nurtu wynurzyła się matka Kali. Nie jako wizja, nie jako obraz, nie jako obecność fizyczna, namacalna, ogromna. Jej skóra była ciemna jak noc bez gwiazd, lśniąca od wody, pokryta błękitnym popiołem. Jej włosy spływały w kaskadach, jakby były przedłużeniem rzeki. Na szyi miała naszyjnik z czaszek, nie jako ozdobę, lecz jako pamięć. Jej oczy były ogromne, ogniste, ale spokojne. Patrzyła prosto na nas, nie z gniewem, z miłością, która nie potrzebuje słów. Jej stopy dotknęły powierzchni wody, ale nie zanurzyły się. Stała na Gangesie jak na ziemi. Tylko my ją widzieliśmy, tylko my czuliśmy jej obecność. Sofia wzięła głęboki oddech, jej głos był miękki, ale pewny. Om Krim Kali Mahakali Swaha. Om Krim Kali Mahakali Swaha. Om Krim Kali Mahakali Swaha. Dołączyłeś, wasze głosy zlały się w jedno. Mantra nie była już dźwiękiem, była światłem, była ogniem, była wodą. Matka Kali patrzyła na was. Jej oczy były jak wszechświat, bez początku, bez końca, a w nich miłość. Miłość, która widzi wszystko i obejmuje wszystko.